Witam Was wszystkich zgromadzonych tutaj w kaplicy, witam internautów. Ostatnio zaczynałam od eksperymentu, dzisiaj zacznę od quizu. Powiedzcie mi, co byście zrobili, gdybym wam powiedziała, że za tydzień, przez tydzień nie będą czynne żadne sklepy. Co byście zrobili? Zapasy, okej. A gdybym wam powiedziała, że za miesiąc będzie problem z paliwem i nie będzie można zatankować swojego samochodu przez długi czas, co byście zrobili? Wycofalibyście się. Zapasy. Okej, nie wiem, czy internauci słyszeli, padło zapasy i wycofalibyśmy się. Dobra, a gdybym wam powiedziała, że za chwilę, za jakiś czas, krótszą chwilę, na dworze będzie bardzo zimno, ale bardzo przyjdzie zima tysiąclecia, stulecia już nie, stulecia to jest pikuś, będzie zima tysiąclecia. Co byście zrobili? Przygotowalibyście się, tak? A gdybym wam dzisiaj powiedziała, że na naszym nabożeństwie będzie obecny nasz Pan i Władca i będzie gotowy, aby zbadać nasze głębokości i szerokości i będzie gotowy, aby zbliżyć się do nas, co byście zrobili? Ucieszylibyście się? A gdybym wam powiedziała, że wkrótce przyjdzie Pan i zabierze swój Kościół, a są wśród nas ludzie, którzy nie mają Jego pieczęci. I ja mam pytanie, dlaczego z tym nic nie robią? Kochany Kościele, dzisiaj na nabożeństwie będziemy uwielbiać naszego Pana, będziemy Mu oddawać chwałę i cześć, będziemy łączyć nasze głosy z aniołami, ale nasz Pan powiedział, że jeżeli będziemy Go szukać całym sercem, to On zbliży się do nas. Powiedział, że jeżeli będziemy wołać do Niego i prosić z wiarą, to On spełni. Więc kochany Kościele, jeżeli jeszcze nie jesteś, jeżeli jest ktoś wśród nas, kto jeszcze nie ma Ducha Świętego i kto wie, że jeżeli przyjdzie Pan jutro, to On tu zostanie, to niech zbliży się do Pana, niech woła, niech podejdzie do starszych i niech się modli, bo to nie są żarty, bo na zwykłe ludzkie rzeczy potrafimy się przygotować, bo mamy jakiś strach, bo mamy jakieś obawy, ale na stwierdzenie, które jest napisane i wiemy, że za niedługo się wypełni, że Pan przyjdzie, nie potrafimy nic zrobić. Więc kochany Kościele, do dzieła. Powstańmy, uwielbimy naszego Pana, wznieśmy nasze głosy, zanurzmy się w uwielbieniu, przylgnijmy do Niego, szukajmy Go całym swoim sercem, a On pozwoli nam się odnaleźć, bo Bóg jest Bogiem wiernym, jest Bogiem dobrym i nas kocha. Amen? No to do dzieła.